Dzień dobry, jestem Anna Ryszka.
A ja, Radosław Świergosz, tworzymy Instytut Nauki LEKTIKON.
Od lat wspieramy dyrektorów i liderów edukacji. Wiemy, jak łatwo w codziennym biegu zgubić siebie.
Dlatego zapraszamy Ciebie na drugą ogólnopolską konferencję dla dyrektorów i liderów edukacyjnych Przebudzenie-w drodze do siebie.
To, co warto zapamiętać, spotykamy się 7-8 listopada w Krakowie w wyjątkowej przestrzeni hotelu Radisson Red. To będą 2 dni zatrzymania, spokoju i głębszego spojrzenia na siebie.
Przestrzeń, w której możesz wreszcie odetchnąć i wsłuchać się w to, co ważne.
Zastanawiasz się, co możesz zyskać?
Więcej równowagi, jasności i spokoju.
Spotkasz ludzi, którzy rozumieją Twoje wyzwania i podzielą się doświadczeniem.
Wyjdziesz z nową energią i świeżym spojrzeniem na siebie, nie tylko jako dyrektora, ale przede wszystkim jako człowieka.
Zarezerwuj swoje miejsce już dziś. Liczba miejsc jest ograniczona, a cena promocyjna obowiązuje do 30 października.
Kliknij w link poniżej lub zeskanuj kod QR, który jest teraz widoczny na ekranie i dołącz do nas w Krakowie.
Do zobaczenia na konferencji Przebudzenie w drodze do siebie.
Do zobaczenia na konferencji Przebudzenie w drodze do siebie.